Siemano, z tej strony Norris i witam was w kolejnym odcinku no, grania na luzie. No i cóż, dzisiaj dotkniemy się do gry o nazwie Igneous. Tak. W momencie, kiedy chciałem zobaczyć e, tę grę, to e, ten. Musiałem kopiuj wklej, nie? kontrol C, kontrol V. Nazwę, bo inaczej nie szło. Ale okej. Okay. Gra ponoć zręcznościowa, bardzo fajna. Nie wiem, nie grałem. No i zaraz oczywiście ją przetestujemy. Zobaczymy, co, o co w niej tutaj chodzi. Jeszcze zobaczę na szybko godzinkę. Dobra. Jedziemy. Mamy wybrać difficulty. Normal, ewentualnie impossible. He, he. Fajne. Fajne efekty dźwiękowe. Dobra, damy sobie normal, nie będziemy takimi koksami. Okej, co my tu mamy? The Totem Awakens. Okej. What? O, Optimus się wkurzył, widzę. No dobra. W S D. Albo ewentualnie strzałki. Wolę strzałki. I co, mamy tutaj jeździć, tak? Okej. Jak mogę? Spacja?
Ja.
Spa...
Jo.
Yo.
You.
You? Me?
Ja.
Ja. Ty. No dobra.
You.
Jedziemy. Przetestujmy tą grę.
Yo.
Typowo zręcznościowa. Widzę właśnie, no normalnie no, prędkość jak w Need for Speedzie. O, pierwsza dziura. O, <laughs> już jestem koksem. Czekajcie. Nic tu nie ma? Dobra. Jedziemy. O co chodzi? No i nie mówcie, że zrąbałem to. Nie no, okej, nie? What the fuck? Co tu się dzieje? Yeah, but, koniec. Into the inferno! A czyli rozumiem, że nie będę miał tyle szczęścia i będę musiał uciekać przed tą lawą. Nie, no okej. Totem widzę będzie miał... Ee, będzie nominowany do postaci z gry, która ma najbardziej przerąbane. Poza kolesiem od Slendera. What the... O fuck. Zarąbiste.
To słuchajcie, jakoś to trzeba ominąć tutaj. Ło, dobrze. Coś mnie wybiło, nie wiem co. Ale daliśmy radę, to się liczy. Dobra, którędy? Tędy przeskoczymy. <laughs> I co teraz? Dobra, tędy pójdźmy. Pójdźmy, po turlaj totem. Nowa wrzuta. Turlaj totem. Co robisz? Turlam totem. No jak to turlasz to? No normalnie, mamo, turlam totem. Dziecko, idź się lecz. Ewentualnie jak spędziłeś weekend, wam pani w szkole pyta. Turlałem. Co? Totem. No okej, dziecko, nie? Trochę takie... What? Efekty w tej grze są zarąbiste. Także grając w tę grę, nie mówcie potem nikomu, co robiliście przez weekend. Wow. Ja nic nie dotykam. A, kolejny poziom, tak? Now loading. Across the molten sea. Czy ja dobrze widzę, o co tu chodzi? Rozumiem, przez most, nie? <laughs> Ale ten most nie będzie w, w stanie trwałym przez cały okres naszej, naszej gry. Czekajcie, powoli to trzeba. What the fuck? Serio? Kurde, mol. Jebu, dupa. Nie no, okej, nie? No, reset, restart, okej. Prawo, lewo, prawo, lewo, bykiem w drzewo, tak, oczywiście. Wszystko się wali nam na łeb. Ale nie, my zachowamy jak największy spokój, na jak największą powagę, bo turlamy totem. Oryginalny pomysł na głównego bohatera gry. Bohater tragiczny, co by nie zrobił, to i tak wpadnie, nie? Dobra, jakbyśmy tędy poszli, okej. No i nie ma przebacz. Wpadniesz w dziurę, to lecisz na łeb na szyję. What the f... O, okej, okej. Dobra, wyrobiliśmy na zakręcie. Ciekawe, ile jeszcze razy zdednę tu. Jest! Udało się. Masakryczny ten poziom jest. Okej. What next?
War for an Idol. What the fuck? Godzilla? Czy coś innego? What the? Tak, Go Go Power Rangers! Tak jest. Kurde, laserem to we mnie tutaj jeszcze nic nie strzelało. Od razu przypomina, przypomina mi się Far Cry trzy Blood Dragon. Kurde, zobaczcie, co się dzieje. Ale, ale... Ja, ja, mi się gra podoba, fajna jest, tylko dajcie mi powód stworzenia tej gry. Zarąbiście, tylko że no tak trochę... No, fabułą jakbyście mnie tutaj uraczyli trochę, to bym nie pogardził. No jaka, no, no, no Norris, no fabuła, no. No ty Norris nie znaczy tej fabuły. Jak to możesz Norris fabuły nie znać, kurde. Fabuła polega na tym, że totem wpadł do kanału i teraz się musi toczyć, tak? Turlasz totem. Dobra. Go Go Power Rangers! Ziu. Dobrze. Uuu. Pojedźmy tędy teraz. Zobaczmy, może coś nowego tu będzie. Kurde, no laserami mnie tutaj ciśnie wszystko. Masakra. Ja nie wnikam w ogóle w tą... W tę grę, o co tu chodzi. Zręcznościówka zarąbista. Trudne jak diabli to jest. Polecam. I pozdrawiam. Norris. Kolekcja mojego peceta. What the f... Okej. Jakbyśmy przeskoczyli tutaj, ale tak powoli, tak żeby nic nas nie dosięgnęło. Mhm. Pozdro. Naprawdę pozdro. Wow. Dobra, nie no, ja jakby co to ja daję przed siebie, nie? Okej, jesteśmy prawie już. Zaraz się zbliżymy do tego totemu. Chyba, nie, totemem to my jesteśmy, to jest idol, idol, mój... What the fuck? I co? I co? Wjechaliśmy. Ludzie, nie, ja się zaczynam bać. What the f... <laughs> What? Serio? <laughs> Nie wiem czemu, ale na koniec przypomniała mi się Godzilla japońska. Z tym zielonym, nie, tfu, niebieskim, perfidnym laserem. Jebut. No i jeszcze ta perfidna muzyczka na koniec. Ja nie spodziewałem się, że gra będzie aż taka krótka, ale powiem, bardzo fajna. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Muszę ogarnąć tę muzykę, nie? Co, co to? Yo, yo, yo. Me? You. Thanks for playing. Nie, bajeranckie. Czujecie ten rytm? Dobra. Ej, ja chcę wyjść, tak? Okej, dał radę. The Totem Awakens. Okej, nie? Nie to żeby coś, ale chciałem w ogóle wyciszyć tutaj, trochę tak ściszyć, nie? Siebie, bo ja kończę, nie? <laughs> Chciałem skończyć ładnie odcinek, który będzie trwał krótko. Sorry jednak, że taki, taki krótki odcinek, ale naprawdę, według mnie gra naprawdę jest tego warta. Spróbujcie sobie w nią zagrać. Nie powiem. Mi się na przykład bardzo spodobało turlanie totemów. Dobra zręcznościówka. Przydatne, no jeżeli... Mi by się na przykład coś takiego przydało podczas siedzenia w szkole na, na, na lekcji którejś, no. Pyknąłbym sobie totemem. Także no co? Wow. Czekajcie. Co będzie, jeżeli... Coś się stanie? Nic się nie stało. Eee, lipa. Dobra, słuchajcie. Krótki odcinek, ale według mnie bardzo fajna gra. Także ja się na razie z wami żegnam. Totem też się turla. No, dajesz stary, dajesz. Także dzięki serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Komentujcie, oceniajcie. Nawet zasubskrybujcie. <laughs> Także no cóż, ja jestem Norris, dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam, na razie, trzymajcie się, cześć. No i oczywiście, kurde, breakdance totemów. Nara.